Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 8 lipca. Im więcej miłości wykorzystuję i daję, tym więcej jej mam. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Żyję w harmonii i w równowadze z każdym, kogo znam. Głęboko w centrum mojego istnienia znajduje się nieskończona miłość. Teraz pozwalam tej miłości wypłynąć na powierzchnię. Wypełnia moje serce, ciało, umysł, świadomość i istnienia oraz promienieje ze mnie we wszystkie strony i wraca do mnie pomnożona. Im więcej miłości wykorzystuję i daję, tym więcej jej mam. Zasoby są nieskończone. Wykorzystanie miłości sprawia, że czuję się dobrze. To wyraz mojej wewnętrznej radości. Kocham siebie, dlatego kocham dbać o swoje ciało. Z miłością zapewniam mu odżywcze produkty i napoje. Kocham je pielęgnować i ubierać, a moje ciało z miłością, zdrowiem i energią mi odpowiada. Kocham siebie, dlatego zapewniam sobie komfortowy dom, który zaspokaja wszystkie moje potrzeby i z przyjemnością się w nim przebywa. Wypełniam pokoje miłością, więc każdy, kto wchodzi ze mną włącznie, czuje miłość i czuje się nią obdarzony. Dobrego dnia.